Witam ponownie. W tym odcinku Flashbacka będziemy się błąkać z, po prawdopodobnie planecie morfów. Co nas tam czeka, zobaczymy już za chwilkę.
Professor? Is that you?
You need to come and free me. Hurry.
Czy to jest niebezpieczne? Nie. Muszę przyjść i uwolnić profesora. Czy profesor żyje? Profesor żyje. Profesor żyje, okej. Wow, interakcja z otoczeniem. Czym ty jesteś? Nieszkodliwe coś, dobrze. Przynajmniej jedna rzecz nieszkodliwa tutaj. Okej. Tu możemy spaść? Czy to się na mnie rzuci? Nie, nic się tu na mnie nie rzuca, o dziwo. Nawet te worki. Ty giniesz. <clears throat> Tu nie ma przejścia. Dobrze. Tu się kończy w góra jaskini. Uuu. Co to? Co to? No i znowu ten dziadyga. No, come on. Don't be a shine. Nie chcę mu cię skrzywdzić. Pudło. Wow! Aha, tak to działa. Dobrze. Kurde, oberwałem. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra. Po sprawie. No, są zdecydowanie twardsi niż... Co to mi daje w ogóle? Się pytam. Wow, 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 wow. Aha, dotkło. Tam jest morf.
Tu jest ściana, tu jest nic. Ale sprawdźmy w takim razie, czy te drzwi przypadkiem się nie otworzyły. Gdziekolwiek one były. Tu. Otworzyły się, dokładnie. Ciężko to nazwać drzwiami. Uuu, bardzo nisko chyba. Sprawdźmy, jak nisko. Bardzo nisko. I nic tu nie ma. Ej, czy ja chcę ryzykować? Nie chcę. Otworzyłem drzwi, ale nie wyglądają one zachęcająco, szczerze mówiąc. Czy wyglądały, dopóki nie zobaczyłem tej przepaści. <clears throat> Więc tu czuję się zdecydowanie w mniejszym niebezpieczeństwie. Chociaż to może... O, może być to złudne.
Feeling fine.
A jak podnieść to gówno? Ha, już wiem. Przecież mam coś takiego jak teleport. Aj, głupi jestem. Nie. Wiesz to. Dobra. Próba numer czterdzieści. Użycia teleportu. Co podniosłem? Więcej granatów. Czy to dobrze? Prawdopodobnie. Dobra, tu nie mam glutków. No to śmigamy. Czyli jednak do tych drzwi. Aj, mam przecież teleport, ale ja głupi jestem, przecież tam można było zrzucić sobie spokojnie ustrojstwo i, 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 i tyle. Dokładnie. I teleportujemy się. Tak, to było wysoko. Zdecydowanie. Sprawdzam tylko obecność glutków. Nie ma. Ewentualnie obecność... O kur... Teleport! Czym ty jesteś? Wow. Jak mi to ma pomóc teraz?
Mm. Nie. Teleport? Znowu? Może strzał? A, już wiem, jak to ma mi pomóc. Myślałem, że to lawa. No i? Mhm. Nie będzie to działać, dopóki będę stał. Nie, w ogóle teraz nie działa. Wow, zepsułem. Świetnie po prostu. Dobra, przestań, już ty już się nie przydasz. Tak, zepsułem, ludzie. Sorry, ale już wiem, o co tam chodziło.
To come and free me. Hurry.
Tak, tu glutki jakieś były? Nie pamiętam. Tu był jeden morf na pewno, gdzieś. Tu był glutek. Jeśli tylko w niego, kurwa, poceluję. No, przynajmniej teraz mi pokazało, że o co chodziło z... No, co, strzelisz we mnie? Nie tak łatwo, no nie? Gdzie ty jesteś? Aha, ty się... Kiedy oberwiesz parę strzałów... Wow, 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 dobra. Aj, kurde.
Czemu oni tak notorycznie kłamią? Że mnie nie skrzywdzi i te sprawy. I są strasznymi kurde... Wow, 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 wow. Oh my god, dobra, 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 dobra. Uciekamy. Teraz. Otwarta przestrzeń. Przestań znikać. Kurde! No, przej... Co się z nim stało? Zginął? Gdzie on się podział? Zginął? Poważnie? No to fantastycznie. Ja wprawdzie prawie też. Ale co tam? Glutek. <clears throat> Tu zdrówko. O, co za... Miło.
Let's play.
Tak, po co mi ten granat jest? Jestem ciekawy. Tylko. O, podnieś to. Po co mi ten granat? Skoro gra mi go daje, to jest to jednoznaczna wskazówka, że po coś on będzie. Dobrze. O, to można było... W... Nie, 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 nie wskakuj. Już wiem, co tam było. Tam nic nie było. Kurwa, znowu ta sama pomyłka. Tak, teraz nie popełnię tego błędu. Jak się kucało? Glutek. Okej. Czy tu coś jeszcze się kryje niecnego? Mamy pełno zdrowia. O, jest morf. Kurczę, duży skurczybyki. Aha. Po co mi to było? Po co mi to było? Jestem tylko ciekawy. Rzucimy granata tam w takim razie. Znaczy no, kwiatka. I rzucimy go tak, by się zatrzymał na tej... na tym laserze. Pięknie.
Nic mi to nie da. Jest i drugi. Podnieśmy. Czerwony owoc. Dobrze, tu się nic nie da. Tu się nic nie da. Mhm, w tenże to sposób ma działać. O, opuść... A, to się opuszcza. Ekstra. Skąd ja wiedziałem, że to... że te kwiatki będą do czegoś służyć? Ej. Dlaczego to się już opuściło? Alt. Wstawaj. Kurde, bele. Alt. Alt. O nie, poważnie? Alt. No i tyle? I tyle? Nie wiem, o co chodzi. Ludzie, nie wiem, o co chodzi do końca. No i co? Aha. I... Teraz mogę go załatwić na spokojnie. O Boże, albo na nie... Na... Możliwe, że na niespokojnie. Wow, wow, wow. O ty brzydki morfie. Mogę tak powiedzieć, bo faktycznie nie jesteś najładniejszy. Kurde. Auć, no faktycznie. Ej, przestań podskakiwać tak brzydko.
Dobra, ile jeszcze w niego będę musiał walić? Jestem ciekawy tylko. Ja oczywiście oberwałem. No tak. Nie skrzywdzisz mnie, tak? Boże. Jakiś przydałby się wskaźnik, poziom życia, kurde. Wow. Czy on jest, kurde, nieśmiertelny jakiś? No i co teraz? Ja pierdzielę. Przestań. No. Już? Lepiej ci? Ja pierniczę. Facet. O, to się zaczyna robić nudne powoli. Zlikwiduj go. Kurde, tak. Ludzie, totalnie nie wiem, o co tu może chodzić. Strzelam. Dobra, to tyle, jeżeli chodziło o posiadanie jabłka. Mhm. Co? O Boże.
That one stings a little.
Pomyłka. No. Zaraz zdechniesz, ty dziadygo jedna? Nie, on chyba nie jest śmiertelny. Jest, w końcu. Co ty robisz, facet? Aha, zamieniłeś się w, w swoje <clears throat> pierwotne coś. No dobrze. W każdym razie ja w... wycwanię się. O, dobra, zostawiłem teleport. Ech. Otwieramy drzwi i teleportujemy się. Zabierając wcześniej teleport, bo byłoby przykro, gdybyśmy go zapomnieli, ale dzięki temu mamy otwarte przejście. Czy to... Kurde, no to była nie najłatwiejsza potyczka, szczerze mówiąc. Czy mamy coś nowego, niebezpiecznego? Na przykład to? Nie. Jest glutek.
Time to party.
Dobra, przy następnym checkpoincie jednak... Nie? Nie można tak? Okej, przy następnym checkpoincie co chciałem powiedzieć, że przerwę nagrywanie. Aha. Aha. I co ja mam z tym niby zrobić? Mogę rzucić tam... Mogę tam rzucić... Mm, czym? Holo... Nie hologramem. Teleportem. O, właśnie. Hmm. W sumie chyba tak zrobię. Wow. Ja chcę teleport. No Boże. No, co teraz? Okej. Nie. Nie. Dobra, ten był łatwiejszy zdecydowanie. A, po co ja to jabłko wyrzuciłem? Teraz już nie do odzyskania zresztą. U. I na górę też nie... A gdzie jest mój teleport? Jest, się pytam. O nie. Bierz go. Dobrze. Najwyraźniej miałem tam iść. Glutek i teleport. To zdecydowanie ułatwia zrozumienie, co się w ogóle dzieje w tej grze. Podnieś to. Co ja robię? Aha, drzwi otwarłem po prostu. Najzwyczajniej w świecie otwarłem drzwi. Kto by się mógł nie domyślić, że w taki sposób otworzę te drzwi. No.
Tu coś się kryje. Oj, nie wiem, czy ja tam chcę wchodzić. Glutki? Free the professor. Tu nie mogę nic zrobić. Mogę strzelić w to. W to nie mogę strzelić i tyle. No to idziemy dalej w takim razie. Oj, znowu głupi, zapomniałem, że tutaj można rzucić teleportem. Siup. Tak pięknie. Podnieś tylko go. Mm. No, cholera jasna. Co jest na dole? Grz, gl, grzutek, grz, glutek. <clears throat> Dobra. W takim razie... Cholera jasna. Teraz! Wow, udało się teleportem rzucić. Podnosimy. Strzelamy w to gówno. Z pistoletu. Czemu pistolet mi nie chce strzelić? Przepraszam. Aha. Co się wydarzyło? Nie wiem dlaczego, ale pistolet mi czasami... A, drzwi się otwarły. A jeśli zeskoczę na to... Co? Cholera, czemu to przestało działać? Wyłącz te... Dobra. Złaźmy na dół, zobaczyć co... O, o, jest profesor.
Ah, you're late.
Right, funny.
Spóźniłem się.
Where's Sonia?
Get me to a console and I can hack into the holding blocks.
Then let's get going.
Hmm, znowu będziemy mieli gościa, który będzie za nami łaził. Czemu kurwa nie mogę... Ty, nie wiem, zagłuszany jest ten kurczę? A, a on idzie za mną w ogóle, czy nie? Jestem tak tylko ciekawy. Mm, okej.
Czy ja tylko chciałem to uczynić? Pytanie brzmi tak. Aha, czyli to było zagłuszanie. Dobra. A jak ja do diaska... Poważnie? Udało się. A co z profesorem w takim razie? W układzie? Mhm. Profesorze? Do cholery jasnej. Co on sobie wyobraża? A, że ty niby nie możesz... Nie wiem. Profesorze, naprawdę czuję się... Mm, niepewnie w obliczu tej tajemnicy. Czy to chodzi... Wow, to jest winda. Zabieramy kwiatka. Owoc. <clears throat> Ale naprawdę przydałby się checkpoint. Chodź. Tutaj jest konsola. Widziałem ją przed chwilą. I nikogo nie było. O, jest się.
Damn, we've got a problem. They've got an organic brain matter override protecting the system. I need you to go and destroy it. Then I can hack in. You do have the neurophage. We need to blow this planet to pieces. That was the plan.
A oni na planecie się...
Of course, but I need to find Sonya and get her out of here first.
No time. I'll get Sonya. Once you've destroyed the auxiliary brain, then you'll be right next to the Ultramind.
Okay, let's go.
Hmm. Chyba kawaleria będzie... A nie, drzwi się pewnie otworzą. Już myślałem, że kawaleria obcych przybyła. Checkpoint. Dobra ludzie. Skoro osiągnęliśmy checkpoint, to będzie oznaczało, że zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć! Albo i nie.